E, Alany. Hello, hello. Dzisiaj nagrywamy. E, dzisiaj nagrywamy. Mm, co tam było? A właśnie, dzisiaj nagrywamy piosenki na tym. Zostawcie suba, e, zostawcie, laj- laj- e, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. Nie, e, dzwo, e, dzwoneczek. No, e, tak, suba z dzwoneczkiem i dajcie komentarz, bo ja jeszcze gram w Fortnite'a, więc możecie podawać niki. Ja, e, ja tam e, przeczytam, jakie są niki i no i zobaczymy, może sobie zagramy. Ja mam nick K I N D trzy zero trzy G I A N T. Więc możecie padać, fajnie sobie pogramy. A na razie lecimy. Tutaj dawajcie. No co jest? Dobra. Dawajcie, dawajcie głośniej! Usłyszeliście na YouTubie. Ja to nagram. Nagram i wchodzę na YouTube, usłyszeliście. Trudno, nie? Nie wiem. Będziesz na YouTubie. Reklamy, reklamy. Dobra, nie chcę się nagrywać, nara.